Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynam kolejny odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon i tutaj jest pewna scena, którą chciałabym wam pokazać.
Mam ci krzywdę zrobić.
Nie kręcić się tu.
Albo i nie? Ej no, tutaj pamiętam, że można było uratować tego Mortwica, tego gościa, który się pojawił na balu y, u Triss, znaczy na balu z Triss właśnie. Ale chyba się spóźniłam niestety.
Jakżeś odkrył, że to miejski koroner?
Chyba się niestety spóźniłam. Kurde. Dobra, ja muszę tą maskę zdjąć przy okazji, bo zapomniałem to zrobić, ale... Ech. No to słabo, słabo naprawdę się spóźniłam. Ale pamiętam, że dało się go tutaj ratować, no ale go już teraz nie ma, no to muszę niestety pozostawić.
Gdzie się pchasz, przybłędo? Najpierw glejt pokaż.
Glejt? Jaki glejt?
Taki, co poświadcza, żeś nie czarodziej.
Oni są coraz, coraz bardziej irytujące.
Bez niego nie można ani wejść do Novigradu, ani go opuścić.
Czemu zamykacie miasto?
Żeby je oczyścić z magów, wiedźm i reszty ścierwa, co się zlazło do Novigradu, jak wybuchła wojna. Wyłapiemy ich do ostatniego i spalimy na jednym stosie, jak bydło z pryszczycą.
Najchętniej to ja bym was wszystkich spaliła na jednym stosie, jak ja ich nienawidzę.
Nie mam takiego glejtu.
To dalej nie przejdziesz. Następny.
Każdą, każdą ludzkie ścierwo z Novigradu trzeba spalić.
Chwila, chwila. Jak zdobyć tę przepustkę?
Pierw trzeba złożyć ofiarę na rzecz kościoła, potem musi za ciebie poświadczyć trzech...
On może przejść.
Kurwa mać.
Tu są jego papiery.
Co? Ale skąd?
Nie twój interes. Wracaj na posterunek. Pozdrowienia od Sigiego Reuvena.
No, Dijkstra to jest jedyna osoba, na którą można liczyć w tym mieście. I mówiąc osoba, mam na myśli człowieka, tak? Człowieka, że jedyny człowiek, na którego można liczyć w tym mieście. Ale dobrze, jest Jaskier ewentualnie.
Co zrobić, żeby taką bladą mordę mieć?
Ale tak poza tym, no to to jest po prostu dramat. Naprawdę, to jest dramat. Jedziemy do Triss. Kurde, strasznie ubolewam na tym, że nie mogłem tego gościa uratować, którego tam spotkaliśmy na tym balu w zadaniu Kwestia życia i śmierci. No pamiętam, że tutaj właśnie dało się go ratować, ale z jakiejś racji on się tutaj nie pojawi, nie wiem czemu. Niestety już nie dam rady go uratować. Kurde, może to jest niestety kwestia... Nie no, nie no, nie, nie kwestia medytacji, bo ja wcześniej medytowałem. Ale może to jest kwestia tego, że ja się tutaj teleportowałem do tego miejsca i dlatego właśnie nie mogłem go teraz uratować. Ej, ej. No dobra, no, mówię trudno. Tylko ubolewam nad tym, że bo zawsze byłaby jakaś dodatkowa osoba w tym zadaniu teraz albo nigdy, a tak to niestety nie ma. No ale dobra, już nic to nie zrobię.
Jedziemy do Triss. No i tutaj już w tym zadaniu będzie taki ostateczny wybór z Triss odnośnie, odnośnie tego, czy będziemy chcieli z nią być w związku, czy nie. A tutaj z kolei mamy panów strażników, których z chęcią zabiję.
Straż przy domu Triss. Dobra.
Rzeźnik się zarze...
Co tu się dzieje?
A co nie widzisz? Czyścimy miasto z parchów.
Zaraz ja oczyszczę miasta, ale ze ścierw.
No i co tak mordę krzywisz, jakbyś boso w łajno wlazł? Zjeżdżaj stąd!
Bo co?
Grzeczniej, proszę.
Grzeczniej, ty się ciesz, że w pysk nie dostałeś, kundlu.
Zaraz ty dostaniesz.
Czekaj, złap go! Zaraz mu pokażę, gdzie jego miejsce.
A? Zaraz ja tobie pokażę, gdzie jest twoje miejsce.
Prawej obchódź!
Mogę was nawet pięściami załatwić, bo jesteście aż tak słabi.
Zabił go.
No, zabiłam go i to jest z pięściami. Was też z pięściami zabiję.
Zabiję cię, ty!
Patrzcie, biję ich pięściami. Zabiję, <laughs> zabiję ich pięściami, patrzcie na to. Dobra, i co ty? Pięściami zabiję ich. <laughs> Nie no, nie wierzę w to. Pięściami ich zabiłam. No i kto to pokazał? Gdzie jest czyjeś miejsce? No kto? Ja pokazałam. Pięściami utłukłam ich. Nie, no to było piękne.
Zamordował! Wszyscy widzieli!
I to pięściami jest to zamordowałam.
Przyszli tu po mnie i po was.
Zwariowałeś? Chcesz, żeby nas zabili?
Tak.
O co wam chodzi?
O co chodzi? Zarżnął łowcę pod naszymi drzwiami i pyta się, o co chodzi. Mutant chędożony!
Rasistka chędozona.
Ciała można schować.
Cała ulica widziała, co się stało. Jak przyjdzie straż, od razu nas wydadzą.
Dobrze, jesteście rasistami, zasługujecie na śmierć.
Spokojnie. Ściągnęliśmy na was niebezpieczeństwo, to prawda, ale możemy to jakoś wynagrodzić.
Dawaj naszyjnik i wynoś się stąd.
Oj, chyba nie.
Łapy precz, bo poucinam.
Geralt, nie musisz.
Ale chcę. Bierz swoje rzeczy i idziemy.
Idźcie stąd, ale już!
A z przyjemnością, medale od was.
Gdybym potrzebowała pomocy, poprosiłabym o nią.
Słucham? Masz do mnie pretensje?
Pretensje? Nie.
Ale należał im się ten naszyjnik. Oni naprawdę ryzykowali, dając mi schronienie.
Oj, Triss, naprawdę jesteś zbyt dobroduszna.
Ryzykowali, to fakt, ale za sowitą opłatą.
Tak, ale mogli wziąć pieniądze i sprzedać mnie łowcom, a tego nie zrobili. Czyli jak na nowigradzkie standardy i tak są nadzwyczaj przyzwoici.
Może coś w tym jest, ale dalej, są, dalej oni są dupkami.
Błagam cię, przynajmniej ich nie tłumacz.
To mógłby być początek ciekawej dyskusji o moralności, ale nie mam na nią teraz czasu. Widzisz, co się dzieje w mieście.
Wydaje mi się, że to właśnie idealny moment na dyskusję o moralności. Zacznijmy od wyznaczania granic altruizmu. Nadszedł moment, żebyś zapomniała o konfratrach. Ratuj siebie.
A ty potrafiłbyś zostawić Vesemira, Eskela, Lamberta? Zrobiłbyś to, żeby ratować własną skórę? Rozumiem, że się o mnie martwisz, ale nie mogę ich tak po prostu zostawić. Ja wiem, co czeka ludzi, którzy wpadną w ręce łowców.
No cóż no. Dlatego dobrze o niej świadczy i to jest właśnie to, o czym mówiłem, że faktycznie w Wiedźminie trzy Triss jest inna, tak faktycznie się zreformowała i chce dobrze.
Jak mogę ci pomóc?
Wszystko się sypie. Sama już nie wiem, co robić. Powinnam jak najszybciej przeprowadzić czarodziejów do portu i załadować na statek. Ale Bertolt i Anis nie dotarli jeszcze do punktu zbiórki.
Bertolt i Anis. Kto to?
Młoda para. On jest alchemikiem, miał praktykę w Złotym Mieście. Ona studiowała na Aretuzie. Boję się, że ludzie, u których się ukrywali, donieśli straży. Widzisz, moi gospodarze wcale nie byli tacy źli.
Będą problemy z przejściem do portu. Straż wyszła na ulicę.
Dlatego nie pójdziemy ulicami. W razie kłopotów mieliśmy się wszyscy spotkać w Zimorodku. Tam w piwnicy jest przejście do kanałów, ponoć prowadzą do samej przystani.
Znam nowigradzkie kanały. Na łowców tam nie wpadniecie, ale to nie znaczy, że będzie bezpiecznie.
Dlatego zwracam się do ciebie. Chcę, żebyś znalazł przejście do doków, przetarł szlak dla reszty. I to szybko, bo łowcy lada chwila zwęszą nasz plan.
Teraz już rozumiesz mój dylemat?
Mhm. Pomóc wpierw dwójce ludzi i ryzykować ewakuację reszty. Czy iść prosto do Zimorodka i porzucić ich na pewną śmierć?
Co mam zrobić, Geralt?
Ajej, ja muszę zdecydować. Kurde, to jest trudny wybór, bo z jednej strony okej. Przydałoby się uratować te dwie osoby, z drugiej strony no... Faktycznie ryzykujemy tutaj życiem wszystkich, ryzykujemy życiem wszystkich dla dwóch osób. Ajajaj, kurde, gdyby to chodziło o przyjaciół, no to byłabym zdania, że trzeba ratować przyjaciół, ale to jest sprawa faktycznie takiej wagi, że tutaj pomagam tym ludziom i to niezależnie od tego, jakie mam odczucia wobec nich. W sumie to żadna z tych opcji nie jest dobra. Może pokażę wam tą, tą drugą opcję, dlatego ponieważ większość osób decyduje się ich uratować. Ja, ja wam pokażę tą drugą opcję i ewentualnie, no jak będzie druga seria z Wiedźmina trzy, to wtedy uratujemy Anais i, Bertlo i tego Bertolda. A teraz wam pokażę tą inną opcję, którą myślę, że... Znaczy, ogólnie chyba mało kto pokazuje tą opcję, więc ja wam tą opcję pokażę.
Nie możesz ryzykować wszystkiego dla dwójki ludzi, to nierozsądne i niemoralne.
Bałam się, że to powiesz. No dobrze. Chodźmy do Zimorodka.
Gdyby to byli jacyś bliscy przyjaciele Triss, no to zdecydowałbym się w sumie ich ratować, no bo przyjaciele ponad wszystko.
Sprawdzałaś te kanały pod Zimorodkiem?
Przyjaciele i rodzina ponad wszystko, no ale w takim przypadku to
Nie. Nie sądziłam, że będziemy musieli korzystać z tego przejścia.
się na taką opcję zdecydowałem.
Pomyśleć, że jeszcze rok temu strażnicy kłaniali się czarodziejom na ulicy.
No właściwie po to, żeby wam tą opcję pokazać. Bo mało kto chyba tą opcję pokazuje.
Teraz musimy stąd uciekać jak szczury.
Ty mogłabyś zostać. Poradzisz sobie.
Ale reszta beze mnie już nie.
Dobra.
Uzbrojone oprychy w mieście. Skandal!
Lubię tą suknię Triss, jest naprawdę śliczna.
Nie mogą nas zauważyć.
Ja się dam, dam zauważyć, bo ja ich z chęcią pozabijam.
Ej ty, Wiedźmin, co tu robisz?
Rozglądam się, komu by tu przyłożyć.
Doprawdy? I co jeszcze powiesz?
Że was zabiję.
Że to wasz szczęśliwy dzień.
No, albo to. Jeszcze lepiej.
Uważajcie na ulicę!
<laughs> Absolutnie nie mogłam sobie odpuścić. Chyba Triss, ja wiem, że byś pewnie wolała po cichu, rozumiem to, ale ja ich, ja ich muszę pozabijać.
Nie, to jest na mnie zła? Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. No, nie mogłam sobie odpuścić. Absolutnie nie mogłam sobie odpuścić, żeby ich nie zabić. Zasłużyli sobie na to.
Nie widać ani straży, ani łowców, czyli wszystko w porządku.
Albo się spóźniliśmy.
Tris! Melitele niech będą dzięki.
Mamy dwudziesty poziom.
Dotarł ktoś z kryjówki w Srebrnym Mieście?
Odette, Kaspar, Dietmer i Janne.
Co z Hagenem?
Już nie przyjdzie.
Tutaj Triss popracuje z tym karcmarzem. No właśnie, gdybym się zdecydował uratować Bertolda i Anais, to wtedy on by zginął.
No szybko, zanim wejdzie ktoś z ulicy.
Dobra, to jest przejście właśnie do kanałów. Jest między innymi Albert.
Tris, martwiliśmy się o ciebie.
I słusznie. Łowcy byli już na moim tropie. Geralt, poczekaj chwilę. Muszę się zorientować, komu udało się dotrzeć.
Po co te łzy? Niech szanowna pani się nie martwi, to piękności szkoda.
Jest i Dijkstra.
To ty się chyba musiałeś dużo martwić.
Nie, ja się urodziłem brzydki.
Też uciekasz do Koviru?
Nie, ale pomagam wyprawić tam resztę. Znasz mnie. Mam takie wrażliwe serce.
No i to jest sobie jeden z lepszych momentów Dijkstry, że on tutaj faktycznie pomaga. Znam cię, nie masz serca.
Tak, znam cię. Nie masz wrażliwego serca. Prawdopodobnie w ogóle nie masz serca.
Wybrałem tę kwestię
No proszę, nie wiedziałem, że masz takie rozeznanie w mojej anatomii. Ale poważnie.
dialogową tylko dlatego, bo jest zabawna.
Dobrze jest mieć w Kowirze przyjaciół. Zwłaszcza na dworze króla Tankreda.
Cii, Tris będzie mówić.
Pogadamy później.
Długo czekaliśmy z ucieczką. Aż upewnimy się, że w Kowirze nas przyjmą, aż zdobędziemy pieniądze na opłacenie statków, aż znajdziemy kapitana, któremu będzie można zaufać.
Czekaliśmy za długo. Już nie ma czasu na wahanie się. Jeszcze dziś musimy opuścić Novigrad.
To szaleństwo. Łowcy stoją na każdym rogu.
Więc pójdziemy do portu kanałami. Tylko najpierw Geralt wytyczy bezpieczną ścieżkę.
I tak nas dorwą. Zobaczycie, dorwą i zabiją.
Może. Wtedy przynajmniej zginiemy godnie, z bronią w ręku. A nie na stosie, błagając o litość.
Jakby co, stanę w waszej obronie.
Na moją pomoc też możecie liczyć.
Ta, pomoc redańskiego szpiega, załóżnika Radowida.
To było dawno temu.
Ty wychowałeś tego szaleńca. Ty go nauczyłeś mordować. Ty...
To nie czas na rozliczanie przeszłości. Koniec dyskusji.
Triss ma rację.
Wchodzę do kanałów. Dostaniecie sygnał, że trasa jest bezpieczna, idźcie po moich śladach i pod żadnym pozorem nie zbaczajcie.
A Dijkstra faktycznie co dobrze.
Ja pójdę z Geraltem, a ty, Dijkstra, zajdź do portu i sprawdź, czy wszystko w porządku ze statkiem.
Już ja o to zadbam.
Spotkamy się na miejscu. Mam nadzieję.
Triss, na pewno chcesz iść ze mną? Nie obraź się, ale...
Obrażę się, więc nic już nie mów i prowadź.
Okej, to idziemy.
Słowo daję, jeśli wyjdę z tego cało, rzucam czary w cholerę.
Mamy wpisać Dijkstra.
Nie możesz. Tego właśnie chce Kościół i Radowid, żeby magia zniknęła, a my razem z nią.
No właśnie. Nie można na to pozwolić.
Powodzenia.
Idziemy. Ech, kanały.
Dziękuję, że nam pomagasz.
Nie ma o czym mówić, naprawdę.
Jest. Nawet nie wiesz, jakie to ważne. Mieć w tym pieprzonym mieście kogoś, na kim mogę polegać.
Domyślam się, Triss, naprawdę.
Spokojnie, wkrótce będzie po wszystkim.
Co on mnie nie wyciąga dalej?
Już wkrótce.
To znowu zapomniałem ustawić takie ustawienia, żeby Geralt nie automatycznie mnie wyciągał, bo trzeba to ustawić, bo naprawdę jest to irytujące. Dobra, będę miała mieć wyciągnięte. Okej. To którędy idziemy? Chyba tam, gdzie są budowle, to? Chyba tak. Na wszelki wypadek będę zapisywać.
Hmm. Chyba za uliczka.
Cholera, nie przejdzie wszystko na marne.
Spokojnie, może jest inna droga.
Dobra, użyjemy Arda.
Niby gdzie? Widzisz przecież, że ten korytarz jest prosty jak drut, bez żadnych odnóg.
Laska cena? Są sposoby.
Biblioteka?
Kurde, grę chcę zapisać. No. Weźmiemy sobie te książki. A, dobra, tego nie będę akurat brał, bo mi to niepotrzebne jest. Już to, już to mam. Ale tego jeszcze nie mam. To już mam. Tego nie mam. No ja wam później te książki pokażę. Ta, która wie, dobra, to już czytaliśmy. A tutaj mamy kolejne przejście.
Triss, znalazłem wyjście.
Ach, już myślałam, że wszystko szlag trafi. Patrz, pierwsza sala do Wersjala, Jakuba z Waradzki i same wielki.
Wrócimy po nie potem.
Nie, nie wrócimy. Odpływam dziś z Novigradu, pamiętasz?
Pamiętam, ale ciężko mi to przyjąć do wiadomości.
No.
Chodź, musimy się śpieszyć.
Jeszcze chyba nie będzie Triss niestety. No ale zrozumiałe jest to, że musi odejść.
Zatrzymaj. Słyszysz? Co to?
Szczury.
To moja specjalizacja, pamiętasz? Nie mamy się czego bać.
No tak, w końcu je odganiałaś.
Zależy, ile ich jest.
Co innego Keira, która się tak bała szczurów. W zasadzie jeśli chodzi o Triss, to nie musimy się o to martwić. Dobra, może spróbujemy szybko przejść. Ja tam wolę naprawdę z szczurami się nie męczyć. Jeśli jest taka opcja, to spróbuję faktycznie ominąć. I chyba musimy iść tędy teraz, na górę. Dajcie mi spokój, szczury. Dajcie mi spokój. Kurde, nam z nimi rozprawić. Dobra, na, na górę nie wejdziemy, musimy iść gdzie indziej. Może to dobrze, że już nie mam do czynienia z tymi szczurami, które naprawdę mogę nas pozabijać, bo pamiętam, że kiedyś w Wiedźminie trzy, to to właśnie szczury potrafiły być bardziej irytujące niż Eredin. Znaczy, no potrafiły być bardziej trudniejsze niż on do zabicia. Kurde, tutaj się jest taki jeden... No. Come on!
Dobra, dajcie sobie spokój, mogę tu przejść? Znaczy nie mogę, muszę te wtóry jakoś... Dobra, nie, okej, skończyła mi się cierpliwość, musimy użyć igni, bo inaczej się widzę nie da. No to widzicie, jak na, na górę musimy iść. Okej, znajdź drogę przez kanały, no to chyba tędy? Dobra. Mm. Okej, ale tu nie ma oczywiście przejścia, musimy iść gdzie indziej. Bo co mi tu przysłam? Gdzie jest w ogóle Triss? Ja mam nadzieję, że za chwilę Triss się pojawi. O nie! Nie, jestem przeciążona! Kurde, tak, zapomniałam. Ajaj. Kurde, czegoś się muszę pozbyć z ekwipunku, mam tylko nadzieję, że pozbędziemy się tego miecza. Możemy iść dalej. Kurde, nie podoba mi się to, że Triss tutaj z nami nie ma. Mam, mam nadzieję, że czasem mi się to tutaj nie zepsuło. I mam nadzieję, że ona się pojawi. Ciągle mi tutaj się wyświetla zadanie, że mam zna- znaleźć drogę przez kanał, więc chyba to wszystko jest okej. Triss powinna się pojawić.
To Katakan. Wampir, uważaj na jad!
Kurde, ej, no jakby ona tutaj była, ale zniknęła, ej, ona chyba zniknęła, nie wiem. Coś mi się chyba z Triss zbugowało. No i tutaj nie widzę, ale rozmawia z nią teraz Geralt. A pamiętam, to chyba jest, ale nie wiem, jest niewidzialny wystarczy coś. Ej.
Nie lubisz srebra, co?
Wyzałożę jest na katakan.
Wolę go atakować takimi atakami właśnie i trochę zaryzykować, co mnie trafi, dlatego, bo myślę, że w ten sposób szybciej miał zdrowie odbiorę, też to jest taki problem, że on się leczy oczywiście. To wcale nie jest dobre. Kurde. Zbieraj, no.
W kanałach jest zawsze tyle atrakcji?
Zabity.
Mhm, całe szczęście.
Szczęście?
A Triss tu jest, ale...
Dzięki temu mam stałe źródło utrzymania. No chodźmy.
Triss tu jest, ale zniknęła niestety. Nie wiem czemu. To się chyba znowu musiało zbugować, no ale Gruca tutaj jest faktycznie z nami.
Słyszysz? Mewy! Udało nam się!
Okej, dobra. I teraz...
Chodź, musimy przygotować statki, zanim łowcy zwietrzą, co się dzieje.
I teraz pewnie mnie za to znienawidzicie, ale kończymy tutaj odcinek. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ja się boję, że jeśli pociągnę ten quest dalej, no to będą problemy techniczne, a tak się składa, że już w sumie prawie quest jest zakończony, ponieważ już właściwie tutaj, e, no, dojdziemy tam i już właściwie będzie zakończenie questa, więc ja sobie wolę to zakończenie questa zostawić na kolejny odcinek. Wiem, że może bym mogła schodzić dzisiaj tego questa, ale boję się, że coś by się mogło zepsuć, naprawdę nie chcę ryzykować. No i w kolejnym odcinku będziemy mieli ten ostateczny wybór, czy zdecydować się na Triss, bądź nie. No i tutaj sobie będę musiał pomyśleć, bo trochę mnie kusi zdecydowanie się na Triss jednak. No ale z drugiej strony Ciri, no Ciri jest też świetna. Ale dobra, pokażę wam ten wpis na temat Dijkstry. Chociaż Dijkstra nie pomagał prześladowanym czarodziejom jedynie z dobroci swego serca, jego wsparcie okazane sprawie Triss było kluczowe dla powodzenia całego przedsięwzięcia. No właśnie, no to jest tutaj wiadomo, że ma swoje jakieś własne plany, myślę, że chce po prostu zyskać szacunek u króla Tankreda, który w sumie jest jedynym normalnym władcą w Wiedźminie, ale ogólnie no to Triss, to znaczy Triss, no Dijkstra jest spoko gościem, za to tutaj faktycznie pomaga mimo wszystko tym czarodziejom. Nawet jeśli też z, z jakichś własnych pobudek, to i tak spoko, że im pomaga. No i Triss jeszcze. A dobra, widzę, że nowego wpisu na jej temat nie ma. Dobra, to słuchajcie, ja w tym miejscu kończę odcinek, bo naprawdę nie, nie chcę ryzykować, że nagle e, gra by się zepsuła i byłyby problemy techniczne, więc po prostu wolę w tym miejscu zakończyć odcinek. A w kolejnym odcinku sobie to zadanie zakończymy, no i kurde, będę myślała, czy wybrać Triss, czy nie. Ale chyba nie, chyba jednak e, nie wybiorę Triss, ale w mojej drugiej serii z Wiedźmina trzy, bo jest to wiadomo, będzie druga seria z Wiedźmina trzy, to na pewno. No to w mojej drugiej serii z Wiedźmina trzy wtedy się zdecyduję na Triss, wtedy właśnie z Triss będziemy w związku, ale w tej serii chyba raczej nie. Bo chyba jednak będę wolała być z Ciri. No bo Ciri jednak lubię, bar lubię bardziej od Triss. Ale dobrze, w tym jest końca, to będzie na tyle. Bywajcie.